Mamy dzisiaj przyjemność wspólnie z MAN Polska zaprezentować Państwu jeden z naszych flagowych modeli Karakorum na bazie MAN TGE L3H3 z napędem 4x4. Cały pojazd wraz z podwoziem został zabezpieczony przez nas powłoką Raptor. Sprawność terenową zapewniają nam aluminiowe osłony podwozia, lift zawieszenia na komponentach marki Bilstein, opony All-Terrain oraz poszerzenia nadkoli. Karakorum został wyposażony w aluminiowy podnoszony dach sypialny. Na dachu mamy zainstalowany panel fotowoltaiczny o mocy około 360 W. W ramach doposażenia zewnętrznego zainstalowaliśmy mocowanie koła zapasowego, drabinkę wraz z stelażem, aluminiowy boks, platformę z bagażnikiem na dwa rowery, a także oświetlenie techniczne z każdej strony pojazdu i markizę kasetową nad drzwiami przesuwnymi. Po lewej stronie pojazdu widzimy wlew wody, poszerzenie sypialni, trapy na szynach Airline, które pozwalają nam wydostać się z ciężkiego terenu, kiedy się zakopiemy. Przechodząc do wnętrza kampera, pierwszym tematem do omówienia jest układ modelu Karakorum. Sypialnia znajduje się w tylnej części pojazdu. Dodatkowe poszerzenia gwarantują nam łóżko o wymiarach 131 na 191 cm. Przechodząc dalej, jesteśmy w kuchni, która gwarantuje nam możliwie dużą przestrzeń roboczą, zlew z wylewką kuchenną, dwupalnikową kuchenkę gazową, dostosowane do potrzeb użytkowników szafki i szuflady we froncie kuchni, a także lodówkę otwieraną z obydwu stron, 70-litrową. Naprzeciwko kuchni znajdują się drzwi do łazienki, która wyposażona jest w brodzik, ekologiczną, separująco-kompostującą toaletę, wylewkę prysznicową. Przestrzeń dzienna modelu Karakorum składa się z dwóch obrotowych foteli, rozkładanego stolika, a także dwóch niezależnych, homologowanych, regulowanych foteli. W pojeździe znajduje się maksymalnie dużo przestrzeni na rzeczy prywatne. Niezależna instalacja wodna, gazowa oraz elektryczna zainstalowana w serwis boxach pod łóżkiem gwarantuje nam komfort podróży 365 dni w roku w każdym miejscu na świecie. W Vanadu opieramy się na wyselekcjonowanych, wysokiej klasy naturalnych i wytrzymałych materiałach, a proces produkcji od pojazdu bazowego po zabudowę kamperową jest realizowany w Polsce.